Zapomnijcie o krakowskim rynku. Prawdziwa rewolucja technologiczna dzieje się teraz w biurowcach na warszawskim Mordorze. Przez dekady Polska była postrzegana jako kraj zaplecza, miejsce taniej siły roboczej i prostego wykonawstwa. Dzisiaj jednak Warszawa to epicentrum innowacji, często porównywane do Doliny Krzemowej, ale z zupełnie inną historią. Jak doszło do tej wstrząsającej transformacji? Jakie siły napędzały ten nieoczekiwany skok rozwojowy? Nasz dzisiejszy odcinek zgłębi nie tylko sukces, ale i ukryte koszty, jakie poniosła stolica w tym szalonym wyścigu. Sekret tkwi w unikalnym połączeniu taniej, ale niezwykle zdolnej siły roboczej i kapitału zagranicznego. Po wstąpieniu do Unii Europejskiej Polska otworzyła się na globalny rynek usług informatycznych i centrów badawczo-rozwojowych. Początkowo polskie firmy pełniły rolę podwykonawców, realizując zlecenia dla gigantów z Zachodu. Jednak te zlecenia były bezcenną szkołą. Nauka przebiegała błyskawicznie, pod okiem najlepszych praktyków. Kluczowym czynnikiem okazała się edukacja. Polska od zawsze szczyciła się silnymi podstawami matematycznymi i technicznymi. Inżynierowie i programiści z polskich uczelni byli gotowi do pracy od zaraz z minimalnym okresem wdrożeniowym. Stworzyło efekt kuli śnieżnej. Im więcej sukcesów, tym większe zaufanie globalnych korporacji. Wejdźmy na przykład do dzielnicy biurowej na Woli, zwanej potocznie Mordorem. To tutaj swoje europejskie centra technologiczne ulokowały największe firmy z Doliny Krzemowej. Nie tylko obsługują one klientów, tworzą tu swoje kluczowe produkty i patenty, zyskując miano centrów innowacji. Polska przeszła drogę od outsourcingu procesów do outsourcingu rozwiązań. To fundamentalna zmiana mentalności. Przyjrzyjmy się fenomenowi polskich jednorożców. Firm, które osiągnęły wycenę miliarda dolarów. Wiele z nich narodziło się właśnie w tym ekosystemie, czerpiąc energię z miejskiej dynamiki. Te firmy nie tylko sprzedają swoje produkty za granicą, ale kształtują globalne trendy w swoich niszach. Jednak każda góra ma swoje cienie. Pora porozmawiać o cenie tego szybkiego rozwoju. Pierwszy koszt to gigantyczna presja na młodych specjalistów. Wymagania są bezlitosne, a tempo pracy zawrotne. Syndrom wypalenia zawodowego stał się niemalże nieodłączną częścią kariery w sektorze nowoczesnych technologii. Drugi problem to drastyczny wzrost kosztów życia w stolicy. Mieszkania stały się luksusem dla zarabiających na zachodzie. Siła nabywcza lokalnych pracowników technologii często nie nadąża za cenami wynajmu i zakupu nieruchomości. Trzeci aspekt to nierównomierny rozwój kraju. Warszawa i kilka innych ośrodków absorbuje niemal cały talent. Polska B, choć zyskuje na cyfryzacji, wciąż czeka na prawdziwe, wysokopłatne miejsca pracy innowacyjne. W efekcie mamy do czynienia z wewnętrzną migracją, która potęguje presję na infrastrukturę stolicy. Jak Warszawa radzi sobie z wyzwaniami infrastrukturalnymi? System transportu pęka w szwach pod naporem pracowników.
A co z firmami, które nie są typowymi korporacjami, ale ambitnymi polskimi startupami? Wciąż borykają się z problemem pozyskania kapitału na skalowanie, mimo posiadania przełomowych rozwiązań. Bariera mentalna wciąż istnieje, łatwiej zaufać znanemu zachodniemu funduszowi niż polskiemu wizjonerowi. Niemniej jednak Warszawa jest teraz magnesem dla talentów z całej Europy Wschodniej. Stolica stała się międzynarodowym hubem, co niesie ze sobą wymianę kulturową i nowych perspektyw biznesowych. Inwestycje w technologie kwantowe, sztuczną inteligencję, a nawet w biotechnologię nabierają tempa. Punktu. Polska przestaje być tylko miejscem testowania technologii. Stajemy się miejscem ich powstawania. Ostatnie lata to czas, kiedy polscy programiści zaczęli dyktować warunki, a nie tylko je akceptować. To świadczy o głębokiej strukturalnej zmianie, a nie tylko chwilowej koniunkturze gospodarczej. Czy Warszawa utrzyma ten pęd? Czy uda się zniwelować koszty społeczne tej błyskawicznej modernizacji? Odpowiedź leży w zdolności do inwestowania, edukację kolejnych pokoleń i budowania silnego rynku kapitału krajowego. Warszawa udowodniła, że zmiana z Polski w potęgę technologiczną jest możliwa, nawet bez gigantycznych zasobów naturalnych. Jej historia to dowód na to, że ludzki kapitał w odpowiednim momencie jest najcenniejszą walutą. Polska Dolina Krzemowa jest faktem, ale jej ostateczny kształt wciąż się rysuje, zmagając się z własnym sukcesem. Dziękujemy za obejrzenie tego dogłębnego spojrzenia na technologiczną metamorfozę naszej stolicy.